Szanowni Państwo, czy wracać do Polski, czy wracać do Polski, czy to się w ogóle opłaca? Trzeba się zastanowić w ogóle, po co wracać do tego kraju, co my w tym kraju będziemy mieli, czy my w ogóle możemy coś mieć w tym kraju, co będą miały w tym kraju twoje dzieci, czy masz dzieci, czy nie masz dzieci, bo trzeba się zastanowić, co ty chcesz zrobić w tej Polsce, czy chcesz wynajmować mieszkanie, czy kupić mieszkanie, tak? Czy twoje dzieci będą też kupowały mieszkanie, czy wynajmowały mieszkanie, prawda? W jednej i drugiej instancji, w jednym i drugim sposobie jest problem w Polsce, bo ceny nieruchomości dalej są skrajnie przecenione. Według oficjalnych statystyk spadają w niektórych miejscach, bardzo mocno spadają. Tam już nie będziemy o tym rozmawiać. Ja mówiłem już dawno, że ceny nieruchomości w Polsce mogłyby spaść nawet 70%, biorąc pod uwagę fakt, to, co się dzieje w Polsce, czyli gdyby do Polski nie narzucono nam kilku milionów ludzi spoza Unii Europejskiej, gdyby w Polsce był podatek od zakupu drugiej, trzeciej nieruchomości pod inwestycje, tak jak w Wielkiej Brytanii, czy tak jak w Hiszpanii, prawda, a podatki byłyby tanie, niskie od działalności gospodarczej, łatwa administracja i od pracy byłyby niskie podatki, to by było co innego. No ceny nieruchomości skrajnie by były niższe w Polsce, no ale one są napompowane, gdzieś tam już są słuchy, że deweloperzy opuszczają 30% nawet. To już jest, już nie będziemy w to wnikać. Generalnie ceny nieruchomości są dalej skrajnie, skrajnie drogie, prawda? No ale no, kupować sobie zaraz dom, no to musisz kupić dom, no i wtedy trzeba zapłacić koszty, tam 2 PCC podatku to nie jest dużo, prawda? Chyba że to jest pierwsza nieruchomość, to może nie zapłacisz w zależności jak droga, no ale co twoje dzieci, prawda? Z kim ty wrócisz, tak? Czy jesteś singlem, tak? Czy rodzina wróci? Co będą miały potem twoje <laughs> dzieci? Trzeba się zastanowić, czy to się opłaca i jakie są jednak możliwości. Tak więc, czy kupować w Polsce mieszkanie, czy najmować mieszkanie. Zobaczmy, jaki jest ostatni stan rzeczy w Polsce. Wejdziemy sobie tutaj na taką, zobaczymy, co reklamuje strona Gdańsk Nieruchomości Online.pl. No i w Gdańsku Gdańsk Nieruchomości Online.pl mają tylko 28 pozycji nieruchomości normalnej wielkości, bo nie sprawdzamy dzisiaj klitek, sprawdzamy nieruchomości normalnej wielkości, w której będą mogły zamieszkać rodziny, tak? Czyli rodzina i dwoje dzieci, jakiś taki nie za dużo dzieci, prawda? Dwoje dzieci, no nie za dużo. No czyli trzeba mieć coś tam 90, 100 metrów, 80 metrów. Tak ludzie mieszkają w Wielkiej Brytanii, tak Polacy mieszkają w Wielkiej Brytanii. Mają takie, prawda, domeczki 70, 60, 70, 80, 90 metrowe w Wielkiej Brytanii. No i tutaj też sobie popatrzymy właśnie tej wielkości, no bo inaczej no coś mniejszego to już jest za mało, prawda? No to trzeba mieć Żeby rodzina mieszkała, no to trzeba mieć co najmniej 80 metrów, prawda? Jedna sypialnia dla mamy, druga sypialnia dla taty, no i trzeci pokój będzie dla... Przepraszam, <laughs> jedna sypialnia dla mamy i taty, druga dla jednego dziecka, trzecia sypialnia dla drugiego dziecka i tu nawet nie ma jeszcze living, a gdzie duży pokój, a living room to i tak jest małe. Nawet nie ma miejsca na pokój dzienny, prawda? To i tak jest bardzo małe i bardzo klaustrofobiczne, ale dobra, zobaczmy takie 87 metrów, widzicie, 87 metrów tutaj to jest na Podhalańskiej w Oliwie, no i to jest 3600 zł plus te wszystkie opłaty, czynsze i gazy, czyli wyniesiecie najtańsze mieszkanie tutaj na Podhalańskiej w Oliwie, widzimy, to jest jakieś 5000, 5,5 tysiąca złotych, prawda? No mieszkanie dosyć ładne, prawda? Oliwa jest generalnie, o jeszcze tutaj nawet taki ten, Oliwa generalnie jest fajną dzielnicą, nie? To jest fajna dzielnica, blisko Sopotu, blisko Przymorza i Zaspy, niedaleko Wrzeszcz, ze 2-3 km, 4, w zależności gdzie chcemy dojść, no ale do centrum już daleko, prawda, no dosyć blisko morza, 3-4 km z buta, więc to jest taka fajna dzielnica, no i to jest najtańsze, co może być w takiej kamienicy, ale w tych kamienicach bardzo często są drogie. O, tu jeszcze, o, to już bym nie chciał w tej kamienicy mieszkać, bo tutaj widzimy kominek, ja w tej kamienicy już mieszkać bym nie chciał, bo tutaj mamy kominek, prawda, w kamienicy i inne mieszkania też mają kominki i ja w takim miejscu mieszkać bym nie chciał, bo ja nie jestem przeciwny, szanowni państwo, paleniem drewnem, ja nie jestem przeciwny kominkom, ale dla mnie to kominek czy palenie drewnem to w domu, a nie w kamienicy, prawda? Więc ja już tego bym nie chciał, bo inni też taki kominek mają. <laughs> Szanowni państwo, no w kamienicy to mnie, to wiecie, no to po prostu nie. Polacy, wiecie, że Polacy dalej nie używają czujek przeciwpożarowych? Tak jest, szanowni państwo, Polacy nie używają czujek przeciwpożarowych. Tutaj proszę bardzo mamy mieszkania umeblowane myśliwska i tutaj mamy 80 metrów. Myśliwska to jest, no to już jest daleko, to jest za Moreną. To jest za Moreną. No taka fajna dzielnica, jeżeli chodzi o taki spokój w miarę, prawda? Ładna nowa dzielnica, ładna nowa dzielnica, znaczy nowa, no taka o, prawda? No tam z 15-20 lat ma. Jeżeli chodzi o te budynki, no to 3800, no ale już dalej od miasta, prawda? No tam co jest najbliższe, no to jest pomiędzy Auchan, Jasieniem a Carrefourem na Słuchaninie, prawda? Więc no to tak też nie jest, to nie jest centrum, ani to nie jest blisko plaży, no i 3800, prawda? No ale to ta plaża jest tam 8 km, centrum jest też 8 km.
No i 3800 plus oczywiście rachunki. Rachunki są różne, czasem nawet 2000 miesięcznie, czyli widzimy 4800 zł, prawda? 4800, prawda? Czyli 1100 euro, tak? Czyli najtańsze nieruchomości, żeby w ogóle zamieszkać gdzieś tam na pobocznych dzielnicach, nawet nie centralnych dzielnicach, nie w jakimś nie wiadomo jakich tam warunkach, prawda, na 80-90 metrach, proszę bardzo, no to widzimy, to jest 4200, 4400, 4800, 4900 plus te wszystkie opłaty, szanowni państwo, no bo to jeszcze opłaty trzeba do tego dodać, tak, więc no, a ile to jest, szanowni państwo, czyli tak, to jest po 5000, 5, czyli trzeba wydać, ja bym nawet liczył, wiecie, bo jeżeli coś jest wystawione za 4200, no to ja bym liczył na 2,5 tysiąca rachunków, prawda? Nawet takie rachunki mogą przyjść, to w zależności o jakie mieszkanie, prawda, i czym oni tam grzeją, tak? Więc do 4000 trzeba jeszcze dać 2,5 tysiąca tak minimum w Polsce, bo ten gaz i elektryczność jest tak droga, czyli 4 plus 2,5 to jest 6,5 tysiąca złotych, tak? Czyli <laughs> żeby w Polsce, nawet wyobraźmy sobie, że sobie kupiłeś tam mieszkanie, czy tam wybudowałeś dom, no to gdzie te twoje dzieci tam zamieszkają, prawda? No i zobaczmy, ile to jest na eurasy. Tutaj trzeba kliknąć na dobryruch.cuk, trzeba sobie kliknąć, szanowni państwo, na zdjęcie, prawda? I na tym zdjęciu, szanowni państwo, mamy tutaj, co my tutaj mamy? Na tym zdjęciu mamy kalkulator, prawda? No i ile to w takim razie jest 6,5 tysiąca, tak? Czyli 6,5 tysiąca trzeba w Polsce najtaniej wydać, w zimę tyle cię będzie wynosić 6,5 tysiąca złotych, tak? Pamiętajmy o tym, że płaca minimalna w Polsce to 3,5 tysiąca złotych, czyli 6500 złotych, szanowni państwo, na euraski to będzie 1529 euro, tak? Czyli <laughs> w Polsce płaca minimalna to 820 euro, tak? A trzeba wydać 1529 euro na wynajęcie najmniejszego, najtańszego mieszkania, mniej więcej 89, 90, 95 metrowego, tak? Żeby były trzy pokoje po prostu, tak? W porywach cztery z malutkim pokoikiem. Więc w Polsce trzeba, wiecie, wydać prawie dwa minimalne wynagrodzenia, bo w Polsce dwa minimalne wynagrodzenia, a dzisiaj to jest, szanowni państwo, 7100 zł, prawda? 7100 zł. 7000, szanowni państwo, 100 zł. 7100 zł. Cóż to oznacza? Że te 7100 zł to jest <laughs> prawie cały ten wynajem, no 6,5 tysiąca wynajem normalnie, prawda? A weź coś zepsuj w takim domu, no to będziesz musieć jeszcze za to zapłacić, prawda? No bo Jak coś zepsujesz w takim domu, tak ty sam, no to musisz zapłacić. Tam są takie kontrakty, jak podpiszesz, że na przykład, wiesz, coś zniszczysz, potłuczesz, nie wiem, sedę, kibel, prawda, czy <laughs> przepraszam, czy zepsujesz jakoś tak dziwacznie, wiesz, pobijesz jakieś szyby, jak pobijesz szyby, to ty musisz zapłacić, prawda? Więc to też jest taki koszt. Popsujesz, nie wiem, podłogę, wypali się, no to ty też musisz, prawda, naprawić, tak? I tak dalej, i tak dalej. Więc wiecie, no czasem jeszcze ubezpieczyć musisz sobie, prawda, i tak dalej, więc dwa minimalne wynagrodzenia na normalnej wielkości mieszkanie w Gdańsku, prawda, więc to trzeba się zastanowić, po co w ogóle niby do Polski wracać. I to jest bardzo przykre, bo widzicie, bo o tym się zbytnio nie mówi, tak, bo opowiada się o jakichś dziwadłach, że w Polsce mamy jakąś dobrą sytuację na rynku nieruchomości, że ceny spadają. No ja nie widzę, żeby spadały ceny. Szanowni Państwo, za 1529 euro miesięcznie w Wielkiej Brytanii wynajmiesz sobie cały dom. Tylko że w Wielkiej Brytanii 1529 euro to jest płaca minimalna jedna, prawda, a nie dwie płace minimalne, tak? Czyli w Wielkiej Brytanii płaca minimalna na dzień dzisiejszy to ile to tam jest? To jest chyba, zaraz sobie tutaj policzymy, płaca minimalna w Wielkiej Brytanii to jest, gdzie to jest GBP, weźmy tutaj GBP, prawda, mamy tu British Pound, płaca minimalna w Wielkiej Brytanii chyba dzisiaj to jest, nie wiem, 1000, nie wiem ile to jest, 1600 funtów czy ile, zobaczmy ile to będzie, pyk, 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 1600 funtów to jest 1884, płaca minimalna to chyba w Wielkiej Brytanii 1600 funtów na rękę, czyli to jest 1884 euro, tak? Czyli za płacę minimalną w Wielkiej Brytanii to ty sobie cały dom wynajmiesz, prawda? A w Polsce sobie za płacę minimalną, za pół płacy minimalnej nawet, przepraszam, za całą płacę minimalną to sobie nawet mieszkania 80-metrowego nie wynajmiesz, tak? Czyli w Wielkiej Brytanii możesz sobie wynająć za minimalne wynagrodzenie dom nadal i jeszcze go opłacić. Mniej więcej tak to wygląda. To już nie jest też tam wesoło, ale w Polsce za minimalne wynagrodzenie to pół mieszkania wynajmiesz tylko. Rozumiemy to, więc wiecie, ja to wszystkim mówię, słuchajcie, no dobra, wrócicie do tej Polski, no ale co z dziećmi? No chyba że nie macie dzieci. No są tacy ludzie, którzy te dzieci swoje zostawią w Wielkiej Brytanii, czy w Irlandii, czy tam gdzieś, prawda? <laughs> No takie to życie, wiecie, nie? Naprawdę, Polska to jest dzisiaj dla mnie dziwadło, prawda? Dla mnie to jest ta Polska to jest takie dziwadło. Ona by nie była dziwadłem, gdyby tego dziwadła się nie zakłamywało, szanowni państwo. Nie zakłamywało. No ale cóż tu mówić? No nie ma tutaj są, oczywiście, są miasteczka, w których wynajmiemy taniej, tak? Są miasteczka, w których wynajmiemy sobie taniej, tak? Są miasteczka, w których 100-metrowe mieszkanie wynajmiesz znacznie taniej. Ale w takim miasteczku, no to musisz... Są dobre miasteczka w Polsce, prawda, gdzie wynajmiesz taniej. No to będziesz nie w Gdańsku, To będziesz mieszkać w miasteczku. Tylko w tych miasteczkach, czy te dzieci znajdą pracę, czy w tych miasteczkach jest szpital. No to jeżeli to jest miasteczko, no to musisz kupić dodatkowo samochód, bo w małych miasteczkach bardzo często nie ma dobrych szpitali, nie ma specjalistów i trzeba ze wszystkim jeździć naokoło do innych miasteczek, prawda, albo do miast, prawda. No niestety tak w Polsce jest. Więc w mieście to nie będziesz musieć mieć samochodu, prawda, ale no drożej wynajmiesz, no ale jeżeli chcesz wynająć taniej w miasteczku, no to już potrzebujesz samochód, prawda? I benzyna droga, prawda? Więc to jeden pies w sumie. <laughs> Więc naprawdę, wiecie, a kupić to już w ogóle dzisiaj się nie opłaca, tam się opowiada o spadkach cen nieruchomości, no one są dalej tak skrajnie napompowane, że to się w głowie nie mieści, bo nawpuszczali do Polski po prostu masy ludzkie, taka jest, szanowni państwo, rzeczywistość, jeżeli chodzi o Polskę, prawda? Masy ludzkie nawpuszczali do Polski i to tak wygląda. No ja nie widzę w Polsce w ogóle, wiecie, jakiegoś takiego czegoś, co by, ja nie wiem, co by mogło w Polsce zachęcić do powrotu do Polski. No, ja nie wiem, no ktoś musi po prostu bardzo chcieć wrócić do swojego kraju i tu żyć i być, bo po prostu ma dosyć i chce mieszkać w kraju. Ale tak to w ogóle jakichś takich finansowych spraw, nieruchomości na wynajem jakieś kuriozalnie drogie. Do kupna jakieś kuriozalnie drogie, przecież to się nie opłaca, że to jest wszystko napompowane, bo ludzi miliony naściągali, Morawiecki zaczął rozdawać kredyty, tak? Inne rzeczy, wiecie co, zaciągniesz kredyt hipoteczny na ileś tam procent, prawda, na 2 razy drożej niż w strefie euro, z potencjałem na jeszcze dalsze wzrosty, jeżeli złotówkę zniszczą, bo na przykład będą chcieli wejść do strefy euro. Przecież Polska może się stać drugą Grecją lada dzień. O tym się nie mówi, ale taka jest prawda. No jak my możemy, szanowni państwo, się rozwijać, jak Polska nie może, ma nie popaść w problemy gospodarcze i w których już dzisiaj jesteśmy, bo mamy jedną z najgorszych sytuacji w całej Europie. Jak ma Polska nie popaść w problemy gospodarcze, jeżeli w Polsce mamy, szanowni państwo, najniższy wiek emerytalny, najmniej lat wymaganych do otrzymania emerytury, prawda? I zaraz na masową skalę Polacy z Polski będą pracować na emerytury Polaków, którzy wyjechali, no i tam będą dostawać te emerytury, które sobie wypracowali wcześniej, ale tam będą dalej pracować do 68 roku życia, ale to jest tylko kawałek. Sami ci Polacy, którzy tutaj mieszkają, też będą dostawać i to jest coraz większe obciążenie, prawda? Co więcej, administracja wyżera działalności gospodarczej. Każdy normalny człowiek, dzisiaj mamy sytuację, bo to ja tylko nieruchomości pokazałem, tak? Ale każdy normalny człowiek, który dzisiaj ma działalność gospodarczą, prawda, i może tą działalność gospodarczą sobie przenieść, prawda, i tą działalność gospodarczą może sobie przenieść, to byśmy mieli sytuację, w której to byśmy mieli, szanowni państwo, sytuację, w której mielibyśmy, szanowni państwo, sytuację, w której najzwyczajniej w świecie Będziemy mieli sytuację, w której po prostu ludzie stąd będą uciekać, prawda, wiecie, no a w ogóle z działalnością gospodarczą do Polski wrócić, to trzeba naprawdę chcieć, uwierzcie mi, bo działalność gospodarczą w Wielkiej Brytanii się dalej prowadzi 20 razy więcej. Pamiętajmy, w Wielkiej Brytanii dalej jest 2,5 raza więcej się zarabia, działalność gospodarczą prowadzi się 2 razy, 20 razy łatwiej, prawda, mniejsze podatki, mniejsze ZUS-y, mniejsze VAT-y i tak dalej pod wieloma kątami, ale nawet Hiszpania, ja ostatnio pokazuję Hiszpanię, szanowni państwo, w Hiszpanii od wielu działalności gospodarczych zapłacisz 2 razy mniejszy ZUS, 2 razy mniejszy podatek. W Polsce już jedzenie wszystko jest droższe, 40%, 30%, 50%. To już nie jest wesołe. No i widzicie, same wynajęcie mieszkań. Oczywiście zaraz się odezwą głosy, że o, no ale w Hiszpanii na pewno też jest drogo wynająć mieszkanie, bo to taki drogi właśnie, szanowni państwo, kraj. No to zobaczmy sobie w takim razie, czy wynająć sobie tanio, czy wynająć sobie drogo, bo wiadomo, że nie każdy musi sobie od razu kupować mieszkanie, prawda? Niektórzy mogą chcieć sobie wynająć i to nie jest wcale złe, bo wcale nie opłaca się tak zaraz kupować mieszkania. To wcale też tak, szanowni państwo, nie jest, że musisz sobie kupować mieszkanie. No to zobaczmy w takim razie. Proszę bardzo, tutaj mamy nieruchomości 8, tak 9 kilo w Alicante, kilo, 8-9 kilometrów od Alicante w takim radiusie. Proszę bardzo, w takiej przestrzeni. No i proszę bardzo, co się dzieje w Alicante. Mamy nieruchomości po ile? Mamy, szanowni państwo, nieruchomości po 700 euro. Okay? Po 700 euro się zaczynają. A ile to jest, szanowni państwo? 700 euro dzisiaj, tak? Tam mieliśmy nieruchomości razem z rachunkami, to będzie wychodziło 6,5 tysiąca, a tutaj mamy 700 euro PLN-y. Ile to jest 700 euro? 700. Raz, dwa, trzy. No, a tak to będzie. A 7000. 700 euro. 2974 zł. Ok? Tylko że tam nie trzeba gazu i tyle tej elektryczności, prawda? Więc no, rachunki tak nas wyjdą góra 1000 euro, prawda? Czyli nie 6500 zł, szanowni państwo, tylko wyniosą nas 4000 te 290. I po ile dzisiaj jest 1 euro? Zaraz się dowiemy, 1 euro dzisiaj jest po 4,24, tak? Czyli w Hiszpanii wynajem w Alicante, w turystycznej miejscowości, w turystycznym mieście, proszę bardzo, zaczynają się po 700 euro, ale wiecie, ich jest cała, cała, cała masa, prawda? Tylko że tam no nie trzeba tego gazu, prawda? Nie trzeba tego prądu tyle. Proszę bardzo, cała masa takich nieruchomości jest. 775 euro, no, a u nas było tylko kilka, było 2, 3, 2, 3, 4 nieruchomości.
No tutaj mamy całą masę takich nieruchomości, prawda? Tak to właśnie wygląda. Czyli u nas zapłacimy, szanowni państwo, 6,5 tysiąca złotych miesięcznie na tych dalszych, dalszych dzielnicach, a w Alicante mniej więcej do takiego samego radiusu, nie sprawdzamy które to które, to zapłacimy 4300, tak, czyli 1000 euro. Tylko że w Hiszpanii płaca minimalna to 1200 euro, a w Polsce, a wynajęcie jest 1000 euro, tak? W Polsce płaca minimalna to 3500 złotych, no ale wynajęcie 6500 złotych z rachunkami, prawda? Czy tam 6000 złotych, czy 5700, czyli półtora płacy minimalnej albo prawie dwie płace minimalne, w zależności czy tam jest drogi gaz, czy jest co, jakie jest ogrzewanie, tak? Więc no tutaj jest sytuacja naprawdę taka poważna. Rzecz jest w tym, że ta Hiszpania jest bardziej rozwinięta właściwie, jeżeli się, bo u nas te dalsze miejscowości są mało rozwinięte, a tutaj te dalsze miejscowości ich są znacznie rozwinięte. Jak się tutaj dalej jeszcze poszuka, to będzie jeszcze taniej, prawda? Jeszcze taniej można wynająć takie mieszkanie, tak? Rzecz jest w tym, że w Hiszpanii można sobie wynająć mniejsze mieszkanie, dlatego że w Hiszpanii można spędzać znaczną część czasu na zewnątrz, a w Polsce no nie da się spędzać czasu na zewnątrz, więc musisz mieć <laughs> większe mieszkanie, bo w Polsce nie ma, bo w Polsce jest zima. Jeżeli sobie weźmiemy na przykład tutaj w Hiszpanii, na przykład weźmiemy sobie 60-metrówki, prawda, no to proszę bardzo, te ceny też już spadają o 50 euro, prawda? 50, 50, wcale nie spadają dużo, no nie ma ich dużo, prawda, ale troszeczkę sobie spadły, bo tam po prostu jest cała masa tylko dużych mieszkań, bo to dalej się, widzicie, to jest 70, 70, 83, to są <laughs> dalej duże mieszkania. Więc jeżeli chcielibyśmy złapać 40-metrówki, to może teraz złapiemy 40-metrówki, zobaczymy, no i mamy 50, 60, widzimy, no 625 euro, 650 euro, tak? Znaczy mniej więcej tyle, nie ma po prostu małych mieszkań, no i tyle. No. <laughs> Po prostu tam nie ma, szanowni państwo, małych mieszkań i tyle, no. Widzimy, tak? Nie ma małych mieszkań. Są jakieś 40-metrówki gdzieś tam blisko ten i bardzo dobrze zrobione, prawda? No ale wynajęcie mieszkania w Alicante i w okolicach Alicante dzisiaj w sezonie. Mówimy, bo dzisiaj jest sezon, nie? No dzisiaj jest sezon, szanowni państwo. Dzisiaj jest sezon. W Alicante dzisiaj jest bardzo, ale to bardzo gorąco. Proszę bardzo, co tutaj się dzieje? Tutaj mamy Gdańsk, no u nas po 21, 20, 22 stopnie. No generalnie już jest zimno. Teraz były 2 dni upałów, szanowni państwo, o dziwo, 3 i 4 września były 2 dni upałów. Naprawdę było bardzo ciepło.
I cieplej niż w sierpniu. A jeżeli chodzi o Alicante, no to proszę bardzo, ile mamy w Alicante? No prawie po 30 stopni, 28, 29, 31, 27, 28, 29, 29, 29, prawda? Więc tam jest w pełni ciepło, no i tak będzie ciepło dalej, prawda? <laughs> Więc wiecie, no dzisiaj bardzo tam jest, wiecie, sezon, no. U nas tego sezonu nie ma, a nieruchomości dalej nie ma, <laughs> prawda? Więc jeżeli sobie sprawdzimy poza sezonem, te nieruchomości będą mogły być jeszcze tańsze, prawda? Albo jak sobie sprawdzimy troszeczkę dalej, prawda? Tak na uboczu, no bo to tak nie do końca też musisz w Alicante gdzieś tu w centrum mieszkać, czy blisko, bo tam po prostu jest za dużo ludzi. Więc możesz dalej, więc wynajmiesz jeszcze dalej, prawda? Zobaczmy sobie, co by było, gdyby wynająć sobie troszeczkę dalej. Popatrzmy, tutaj mamy bardzo tanio już, prawda? Tylko tak wzdłuż tej linii wziąłem brzegowej, żeby nie było daleko, wiecie, żeby spacerkiem można było sobie pójść na plażę. No i proszę bardzo, 400, 450, 480, 500, 500 euro, prawda? 500 euro, 500 euro, 500, 500, 500, prawda? Będą całe masy teraz po 500 euro, 530, 520, 550, prawda? Z takimi, widzicie, 100, 102 metry, 60 metrów, 70 metrów, 49 metrów, 50 metrów, po 500 euro, tak? Czyli po ile? To jest, szanowni państwo, po 500 euro, no to 500 się zapłaci plus 200 rachunki, no to ile nas to wyniesie, szanowni państwo, proszę bardzo, 700 euro nas wyniesie, raz, dwa, trzy, czy 700 euro to jest 2974 zł, tak? Czyli w Gdańsku, no to musisz zapłacić 6000, 6500, a tam 3000, tak? Czyli tam jest dwa razy taniej tam, czyli wiecie, z minimalnego wynagrodzenia zostaje ci, płacisz 700, zostaje ci jeszcze 500 euro, a w Polsce to dwa minimalne wynagrodzenia, więc Polska generalnie, wiecie, no do czego tu wracać, to ja tak, czy kupować nieruchomości, czy tu być, ja nie wiem tak zbytnio, prawda? Ja to tak nie wiem w sumie po co. No to ktoś jak nie nauczy się języka dodatkowego, czy nie umie dalej, czy chce bardzo w tej Polsce, czy tak o, prawda, no tutaj jest po prostu wszystko 2-3 razy drożej. Ja chciałbym przypomnieć, że ostatnio zrobiłem także właśnie analizę w hiszpańskim sklepie, francuskim sklepie w Hiszpanii i ta sama kawa w tym sklepie w Hiszpanii kosztuje 12 zł, a w Polsce ta sama paczka kawy kosztuje 16 zł, czyli 4 zł, 33% drożej, tak? No, tak to właśnie się klaruje ta nasza kochana Polska. No nie wiem. Dla mnie Polska generalnie dzisiaj to chyba taki ostatni kraj, do którego bym wrócił.
Tak szczerze. No bo szkoda byłoby mi pieniędzy na to wszystko wydawać. I to się nie skończy generalnie w Polsce, bo mamy rozrastającą się administrację, mamy masy urzędniczej, na które trzeba zarabiać i mamy najmłodszych emerytów, którzy mogą pracować najmniej w Europie. Więc tutaj będą wysokie podatki, wielka administracja, wielki kołchoz, jeden wielki i tyle z tego wszystkiego będzie. Zapraszam do subskrybowania, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania. A wszystkim, którzy chcieliby się stać moimi klientami, zapraszam do dzwonienia pod mój numer i umawianie się na rozmowę. Wtedy można się umówić na rozmowę, albo wysłać można sobie SMS-a i umówić się na rozmowę. Trzeba się nagrać na sekretarce albo po prostu wysłać SMS-a. To jest sieć Orange, polska sieć Orange, czyli tam darmowe te SMS-y, jeżeli ma się Orange, to tam jeden grosz, nie wiem, darmowe są, tam jakieś pakiety, nie wiem, jak to tam działa. Różnie ludzie mają, więc sieć Orange 078 01 84 873. Tak? Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć.